Dobra. To się szło tu. Tu były złe slajmy. I tu się szło. I tu kluczyk. Pyk. No. Pyk. Indigo Quarry. Guery chyba to się czyta. Czyli dobrze mówiłem. Tu gdzieś jest właśnie nowe jedzonko od Onion, które ja sobie będę używał. Przyda mi się. Gdzie do slime'ów oczywiście. Tu jest właśnie ten Gordo, o którym mówiłem, że można wysadzić. Mapka, cyk, pod. Gordo mi się nie zaznaczył niestety. O, oka oka. To też potrzebuję. Są tu heartbeaty? Potrzebuję. Chociaż niekoniecznie heartbeaty. Marchewki chyba też mu mogę dać. Dobra, spróbujmy. Tak wiecie, w razie W, jeśli się zapomni, by mieć zaznaczonego na mapie Gordosa. Jest. W razie W 3 marchewy. I let's go. Tu też będzie zaraz pod zmalowaniem do pady slime'ów. Właśnie. Cyk. Lily pad. Lilie wodne. Hihi. I tu zyskujemy prawdopodobnie nowe slimy już zwane rad slime'ami, bo są radioaktywne. Właśnie je zyskałem. Cyk. I tu jeszcze czeka na nas Rock Gordo, którego sobie zaznaczyłem na mapie. Skrzynka? Nie? Nie. Ale mamy heartbeaty. Dobra, chyba poza rad slime'ami jeszcze jakieś tu występowały. Ale pewien nie jestem. Tak, tam. I idę w złą stronę.
Oj, no, no. Można też oczywiście zgasić takiego raz slime'a i wtedy nas nie gammazuje. No, czy coś takiego. Spróbujmy iść w tamtę stronę. O Boże, prawie spadłem do wody. Muszę uważać. Cyk. O właśnie. Tu. Po jedną odmianę slime'ów. Mianowicie Crystal Slimy. Pyk. W końcu będę dużo zarabiał. To już jest chyba tyle. Oczywiście kolce ich można niszczyć. To jest chyba tyle, jeśli chodzi o tę krainę. Wiem, że gdzieś też raz slime się czaił. Pary wodą zabijemy. Rad Gordo też gdzieś tu był, ale nie pamiętam gdzie teraz. Więc wyjdźmy stąd, wróćmy do domu. Se połączmy slajmiki. O, sam się ugasił. Umierając. Tu. Tu się szło. I tu jest wielki Rad Gordo, którego sobie już odznaczyliśmy. Więc super. Ja zawsze się gubiłem. Prawo czy lewo? Lewo. Au. To był portal do domu. Ale jeszcze chyba mogę przejść tam, wam coś pokazać, chociaż nie. To nie tu. No ale cyk, wróćmy sobie do domu. I super.
Tak. Wróćmy na razie tutaj onionsy i oka oka. Prześpijmy się. I będzie super. Lorty. Świetnie. Dzięki. Do wykonania. Boże! Do slime'a wywaliło gdzieś w kosmos chyba. Dobra, zacznijmy korzystać może z tych feederów. Au. Au. Tam jest jeszcze w ogóle plort. Nie wiem jak. Pięknie, idealnie, 50. Setka plortów. Chodźmy kupić sobie tutaj grotę. Di Grotto. Z ciekawym portalem, który absolutnie nie wiem dokąd prowadzi. Ale pamiętne miejsce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć miejsc. I chyba od razu przejdziemy do slime'ów.
Pięknie, wymaksowana klatka. Dobra, rad połączymy z hunterami na wejściu. I tyle w temacie. Trochę sprzedajmy plortów, by mieć kaskę na ogród. Jeszcze jedną klatkę. To się zagrodę. Bym zapomniał. Cyk. Ale piękne połączenie. Pyk, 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 pyk. Oka, oka. No, żebym się nie pomylił. Tu proponuję kolejne slajmy, na które mnie jest stać. Tam będą krystale z jakimiś tam. Jeszcze nie wiem jakimi. Czemu jesteś zły? Tu jest jedzenie, mordo. Nie to! Jestem głupi. Powinno być takie coś do nich, że cały czas woda leci. Tylko się napełnia i to by było zarąbiste. Ale cóż. Piękne rad plorty. A w ogóle, że ktoś sobie kiedyś taką grę wymyślił. Wow. Tyle, co mogę na razie zaoferować.
Pięknie, tysiaczek na koncie. Pogofruty dam tu. Bity też. Chociaż do autofeedera mogę dać. Dobra. Nie wydaje mi się, bym mógł od razu mieć to odpalone, ale... Dobra, a to jest Mochi Manor. Manor. Dobra. To tam zaraz mogę wejść na chwilę. Pierw pójdziemy spać. Jeszcze raz. Do 20 dnia. Pyk. Pierwsze otwarcie podów teraz powinno mi się uaktywnić. Ładne. Autofeeder. No właśnie mangosy wyrzuciłem. Pięknie. Michael Jordan.
O kurde, ile tego. Truskaw. Mało slime'ów to tyle aż nie muszę wrzucać. Tu ile plortów? No, nie tak dużo. Witam, o, ile oka oka. Można rad gordo wysadzić. Tak, tak, już wam daję, nie zapomniałem o was. Zapomniałem, że tu nie mam plort kolektora. Au, au. Au. Dobra. Ile kasy? Ha. I tak to można zarabiać. Oh yeah.
Kupiłem... O, właśnie to. Zabawki dla petów, które zaraz zainwestuję. Pierw jeszcze kupię sobie to. Nowe rancho. I teraz to. Cyk dla pink slime'ów. Rock. No i... O, cholercia. Tabi. Super. Teraz tak, czy ja tu mam już też odblokowany portal? Nie, jeszcze nie mam. Okej. To dobra. Wróćmy sobie do domku. Jak włączyć ten? Nawet nie wiem. Mi z klikiem go włączyłem.